Dzień dobry, pani Dagmaro.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, witam drodzy Państwo.
Jak emocje po pierwszym odcinku, bo teraz drugi, kolejne wyzwanie, słyszałam, że tym razem czacza.
Nie, no to <laughs> drodzy Państwo, cieszmy się, jak będą same dwójki po tej czaczy, bo ta czacza w ogóle mi nie wchodzi, to jest jakiś dramat dla mnie.
Dlaczego? Co się dzieje? Czy jednak problemy zdrowotne tutaj wchodzą w grę?
Nie no, jakby od czasu wypadku to po pierwsze 2 lata człowiek nie chodził, a po drugie nogi, mięśnie, w ogóle głowa nie pracują szybko te nogi. Ja na nie bardzo powoli chodzę, uważam, a nagle ta czacza jest szybka, więc głowa by chciała, głowa moja by dużo chciała, bo w tej głowie się dużo dzieje, ale no tu nie idzie. I próbuję, próbuję zmusić je do za mało czasu po prostu. I ja też jakby decyzja o udziału w tym programie była bardzo spontaniczna i to szybko się wydarzyło, więc ja nawet jakby nie zdawałam sobie sprawy, że nogi trzeba troszkę przygotować, zacząć nimi szybciej chodzić, te mięśnie przyzwyczaić do szybszego ruchu. Ja tego nie zrobiłam, bo to zresztą nie było nawet czasu, a poza tym człowiek sobie sprawy nie zdawał. No i teraz jest tego pokłosie, że <laughs> bardzo słabo.
Była spontaniczna decyzja co do wzięcia udziału w programie, a czy jeżeli naprawdę zdrowie odmówi posłuszeństwa, będzie decyzja o opuszczeniu?
A nie, to nawet nie ma o czym mówić. No ja mam syna, ja muszę dla niego jeszcze pracować, ja muszę dla niego jakoś funkcjonować, nie mogę się położyć w łóżku znowu. To jeżeli już tu będzie na granicy, no to trzeba będzie zrezygnować, ale mam nadzieję, że to tak szybko nie nastąpi. No. <laughs> Marcin by się załamał.
No właśnie, a Marcin chyba dość wspiera panią w tym wszystkim, ponieważ nawet po ostatnim pierwszym odcinku, kiedy pani Iwona Pawlowicz po waszym występie powiedziała, że taniec godny Ciechocinka, Marcin wrzucił coś takiego śmiesznego na swoją relację.
No tak, no to...
<laughs> Czyli trochę taką ripostę wobec Iwony.
Tak, szpileczka była, szpileczka była. Ale pani Iwonka powieliła storkę, więc jakby oni są po to, żeby nas oceniać, tak? I fajnie, bo krytyka jest konstruktywna, jednakże w moim przypadku za dużo ta krytyka nie zadziała, bo barier pewnych nie przełamiemy, no niestety, drodzy Państwo.
Ja widzę, że pani w wielu wywiadach mówi, że lubi ciasteczka. Z tym się chyba nie zgodzę, ponieważ nie da się nie zauważyć, że pani bardzo ładnie schudła. Czyli jak pani to zrobiła? No musi być jakiś sposób.
Ja nie schudłam, ja przytyłam, ja kilo przytyłam.
Naprawdę?
Tak, ja na buzi schudłam, bo mnie zawsze wyciąga, jak ja mało śpię, ale ja przytyłam, no bo ja bardzo dużo jem słodkiego. Właściwie nie jem tu normalnie, odkąd są te treningi. Chapnę byle co i to wszystko słodyczami. I teraz jem potężne ilości słodyczy, to nie jest dobre, no.
Ja się zapytam jeszcze o uczestników, ponieważ teraz dopiero była okazja zobaczyć ich występy na żywo i zobaczyć też, czym się oni zmagają. Kto jest pani faworytem w tej edycji?
Ja ich wszystkich lubię i jak ja bym powiedziała, kto jest moim faworytem, to ja bym tu, innym by było przykro. Więc ja muszę dyplomatycznie z tego po prostu wyjść. Drodzy Państwo, szanowne jury, to wy musicie ocenić, kto tutaj z tych ludzi młodych, pięknych zajdzie najwyżej. Ja w sercu, w myślach mam, ale nie mogę tego powiedzieć głośno, bo innym by było przykro. Ja ich wszystkich tak samo polubiłam. Dla mnie oni wszyscy pięknie tańczą i każdy z nich fajnie by było, jakby był na jedynce, no ale kula jest tylko jedna, no niestety.
Czyli tak naprawdę teraz wszyscy stajecie się tutaj taką małą rodziną.
Więc sprawiedliwie by było, żeby dali jej tą kulę najsłabszemu, czyli mi, i żeby... <laughs> Nie, oni wszyscy po prostu pięknie tańczą. I na pewno tego się jeszcze teraz nie widzi, bo to zawsze konkurencja wychodzi później. Teraz jest na razie przyjaźń, to później zacznie się jakby troszkę już walka. Tak jest wszędzie. W każdym stadzie później tak jest, że później chce być ten jeden samiec. To jest jakby normalne. I oczywiście tutaj są tacy ludzie, że ja wiem, że tu nie będzie niezdrowej i złej krwi. Tu tego nie będzie. Ale wiem, że później każdy z tych ludzi będzie mu przykro. A że mogłem zatańczyć, że zatańczyłem, czuję, że zatańczyłem może lepiej, a dostałem gorsze noty, ponieważ naprawdę tu jest wysoki poziom. W tej edycji, drodzy Państwo, jest niesamowity poziom i ci ludzie naprawdę pięknie tańczą. To jest niesamowicie, jak ja oglądałam ich występy, jak oni się nauczyli tańczyć w ciągu tych kilku tygodni. No przecież to jest niesamowite. I to są laicy, tak? To, no niektóre osoby tam wcześniej tańczyły w przeszłości, tak? Ale tak naprawdę te tańce klasyczne to są, no, to nie jest umba bumba w dyskotece. Słuchajcie, to jest ciężki kawałek pracy i to jest potężne wyzwanie. Więc jak ja patrzyłam na te występy, to dla mnie to było jak oni, Jezus, jak oni by byli latami na parkiecie. To jest niesamowite, co zrobili, jaką pracę, tak, ci ludzie.
A jest jakiś taniec, którego pani się szczególnie boi?
Ja się nie znam na takich tańcach, ale wiem, że w tym jive'ie, w tym quickstepie jest dużo skakanek z nogi na nogę, czego ja w ogóle nie zrobię, bo ja nie mogę skakać na nogi, nie mogę, bo jak ja skoczę, to pójdzie wszystko w czorty, więc to ja na pewno tego nie zaryzykuję. To są tańce, których się boję, bo w moim wykonaniu to wyjdzie, nie wiem co, ale może wynajdę jakiś nowy gatunek tańca.
Czyli po prostu to będzie już ponad pani siłę tak naprawdę.
Nie no, ponad moje siły nie, no bo ja jestem tur, ja dużo mam, ja mam dużo siły, ale no technicznie będzie to nie do wykonania dla tych nóg.
Ja jeszcze się zapytam, ponieważ ja zauważyłam, że widownia i publiczność, która była na Tańcu z Gwiazdami, no wszyscy chcieli z panią zdjęcie i podpisy książki, która teraz tak naprawdę, gdzie pani jest w Tańcu z Gwiazdami, mam wrażenie, że dostała trochę takie drugie życie.
A szczerze powiedziawszy, temat książek to nie chciałabym poruszać, bo... A na razie bym nie chciała poruszać.
Okej, bardzo to doskonale rozumiem. I jeszcze się zapytam na koniec pani, jak w ogóle współpraca z Marcinem wygląda od tej strony kulisowej, bo na parkiecie widać, że się wspieracie. Czy czasami są na przykład zgrzyty na sali? Dagmara, miałaś to zrobić inaczej, a robisz to tak?
Marcin jest bardzo dobrym nauczycielem, spokojnym. Ma bardzo dużo dobrych emocji w sobie. On mnie nie stresuje, bo on już poznał mnie troszkę i on wie, że stres to tylko będzie gorzej na mnie. I on też, tak naprawdę tylko on widzi problem z nogami, no bo on jest ze mną najbliżej, z czego też sobie sprawy nie zdawał. On myślał, że to troszkę jest mniejszy uszczerbek, ale i to go też troszkę, widzę, załamuje. Ale idzie cierpliwie. On jest bardzo cierpliwy. Do mnie trzeba dużo cierpliwości i ja bardzo się cieszę, że ja jego mam, bo może ktoś inny nie przepaliłby tempa. <laughs> Hakiel przepala tempo. Aczkolwiek mi go troszkę szkoda, bo no ale komuś musiało to przypaść, więc może z racji jego usposobienia i tak dalej, dlatego dali mu mnie. Bo to jest człowiek, który naprawdę mógłby daleko zajść w tym tańcu, bo on ma bardzo dużo umiejętności i duży spokój w sobie, to co tancerzowi potrzeba i ma tą energię. I jakby dostał tancerkę inną, młodszą, sprawniejszą, no to dostawałby o wiele lepsze noty. I troszkę mi tu Hakiela szkoda.
Czyli tak naprawdę
No niestety, sorry Marcin. <laughs>
czyli wiadomość o tym, że pani zatańczy z Marcinem, była dość taka przyjemna.
Nie no, moja mama go uwielbia.
A jak moja mama go uwielbia, to i ja muszę. Mama, o Jezu, Władziu, Władziu, Hakiel z Marcinem zatańczy. Także tam była radość w domu. Produkcja wie, co robi. Oni dobierają charakterologicznie ludzi wzrostem, usposobieniem, więc oni tu wiedzieli dobrze, co oni robią. I moja jakby reakcja na to, że jestem z nim, ja odetchnęłam z ulgą. Ja się bardzo ucieszyłam, że ja go mam. Ale no, gdyby był ktoś inny, też bym przyjęła z radością, bo ja w życiu się już nauczyłam przyjmować wszystko z pokorą, z radością. Tak jak idzie, tak jak to biorę. Ja jakby nie walczę z losem.
I to jest najważniejsze. Ja się tylko zapytam na koniec o jury, ponieważ pani wspomniała o tym, że Marcin rozumie to, co się dzieje pani ze zdrowiem i z nogami. Jury chyba jednak nie do końca i oni będą jednak patrzeć na tą technikę. Pani nie boi się tych ocen, które będą wypowiadane na żywo, na przykład przez Czarną Mambę, która wiadomo jest no dość krytyczna.
Nie, ja się w ogóle tego nie boję, ponieważ ja wiedziałam, na co ja się piszę i to nie jest jakby taniec z gwiazdami dla kalek. To ja wiedziałam, gdzie ja idę, więc ja nie mogę tutaj wymagać od sędziów jakiegoś specjalnego traktowania, jakby ja tu nie chcę żadnej dyspensy dla siebie. Ja wiedziałam, po co ja idę i to jest program dla zdrowych ludzi, którzy czują muzykę, taniec i wiedzą, jaki to wysiłek się z tym wiązał, więc ja też wiedziałam, że jest to program o charakterze wysiłkowym. Jakby się na to zgodziłam. I krzywdzącym by było teraz dla pozostałych uczestników, jakbym ja dla siebie wymagała jakiegoś specjalnego traktowania. No absolutnie, no. I też byłoby to niesprawiedliwe w ogóle dla nich i nawet ja bym tak nie chciała. No co, że traktują Kaźmierską jako kalekę, zatańczyła słabo, ale dajmy jej, no bo jej szkoda, dajmy jej najwyższe oceny. No jak? Ja bym sama powiedziała, no nie, no bądźcie sprawiedliwi. Więc to ja nawet bym nie chciała. A poza tym, no jak dla tych młodych ludzi mogłoby to być, no, że oni też się starają, męczą się to, a ona jest troszkę albo starsza, albo chora, albo nie wiem, córką tatusia ma lepsze traktowanie. No nie, wszyscy tu są traktowani na równo i jakby mamy wszyscy tego świadomość i jest tak, jak ma być, no, c'est la vie.
No i to była piękna odpowiedź. Jeszcze zapytam się, czy pasuje też skład jury, który jest obecnie, bo w weekend była troszeczkę taka mediowa afera, że Agnieszka Kaczorowska, przepraszam, nie zgadzała się co do jury, które teraz obecnie jest.
A ja nie wiem za bardzo, kto to jest pani Agnieszka Kaczorowska.
To jest była tancerka tutaj, która tańczyła, która sama zgłosiła się na casting, żeby być w jury i nie udało jej się dostać.
Można bliżej? A no, ja nie wiem, no każdy chyba może wyrazić jakieś swoje zdanie na temat, czy mu się podoba jury, czy nie, ale no ta pani to chyba, ja nie wiem, no ona nie jest w żadnym zarządzie ani jakimś decydentem ważnym, żeby ona tutaj mówiła, co jest dobre, co nie jest dobre. To jeżeli ta pani się nie zgadza, to jak najbardziej to jest jej ocena, tak? To jest jej zdanie i to może się wiele osób nie zgadzać. No ale to jakby, no chyba na to wpływu żadnego nie ma zdanie tej pani. Jury jest jak najbardziej na miejscu. Nie wyobrażam sobie tego programu bez pani Iwony. No, Aleksis zawsze musi gdzieś być, więc ona tu jest jak najbardziej na miejscu. Ewa Kasprzyk jest cudowną, wspaniałą, pełną dobrej energii, no w ogóle radosną kobietą i musi być też inne oko. Jest oko pani Iwony, która ocenia stricte taniec, to, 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 tak? A inne walory idą potem. Musi być ktoś taki. Pani Ewa ocenia całość, pan Tomasz też ocenia taniec, Rafał też. Tam każdy wnosi inną energię, inną krew. Więc no, jakieś gremium osób zadecydowało o tym, że akurat ci ludzie, a nie inni muszą być w jury. Ten program nie był przygotowany na kolanie z dnia na dzień. Więc uważam, że no wybór był dobry. Ja nie mogę, dla mnie no super, że są. Ja się ze wszystkim zgadzam. No, byłyby inne osoby, też by było dobrze. No, ja nie mam nawet prawa się wypowiadać, czy to są złe osoby w tym jury, czy nie. Dla mnie super.
Jury, czyli w super składzie. Pani Dagmaro, ja też pani również dziękuję, życzę powodzenia i trzymam kciuki z tą czaczą, żeby to pani pokonała czaczę, a nie ona panią.
Nie, no drodzy Państwo, zobaczycie teraz czaczę zupełnie inną. To będzie nowa czacza.
To będzie czacza pani Dagmary.
Tak. O, to będzie czacza. O, dobrze powiedziałaś, kochanie. To będzie czacza pani Dagmarki.
Super, ja trzymam kciuki jeszcze raz i do zobaczenia w niedzielę i mam nadzieję, że pani długo, długo zostanie właśnie przez to, że pani ludzie lubią za pani osobowość.
No, to jest magia to miejsce, więc każdy tu chce być jak najdłużej, a ja przyjmę wszystko, co los przyniesie. Ale dziękuję za dobre życzenia i dziękuję Tobie i dziękuję, drodzy Państwo.
Dziękuję bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia, cześć.